Do ściągania tapety potrzebujemy płyn metylan, który rozpuszcza klej, wiaderko, przygotowaną wodę, spryskiwacz i wałek, który nakuwa tapetę. Zaczynamy pracę. <clears throat> Najpierw bierzemy wałek, który nakuwa tapetę. Teraz rozrabiamy płyn koncentrat, czyli metylan. Rozrabia się go całą butelkę na dwadzieścia litrów, albo żeby był mocniejszy, na dziesięć. Jeżeli tapeta nie chce po prostu schodzić, to można to rozrobić na dziesięć litrów. Teraz przelewamy ten koncentrat do spryskiwacza. Spryskiwacz może być większy, mniejszy, w zależności komu jak pasuje. Po, po oprysku czekamy dziesięć minut i bierzemy się do ściągania tapety. Dzięki temu, że zrobiliśmy dziurki tym wałkiem, dlatego tapeta schodzi w ten sposób. Nasza praca, ściągnięcie tego paska trwała gdzieś około dwóch do trzech minut. Gdybyśmy nie robili tego wałkiem, trwałoby to na pewno o wiele, wiele dłużej.
Zajmuję się już tapetowaniem i szpachlowaniem około piętnastu lat. Prowadzę usługi budowlane. I zawsze, jeżeli jest tapeta w mieszkaniach, zawsze jest to problem. Zawsze jest to dość duży czas pracy. Dzięki właśnie temu wałkowi ten problem zniknął. Szybciej można to wykonać i nie namęczyć się. Wałek i płyn jest dostępny na Allegro. Zakupiłem to właśnie tam.